Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Moi drodzy, za chwilkę zobaczycie skrót minionego weekendu, a mianowicie targów Lubdrew, które odbyły się 25-26 marca. Targi w tym roku trwały 2 dni, króciutko, ale atmosfera, która tam panowała, była naprawdę ekstra. Byliśmy w gronie Forum Kornikowa i od razu chciałbym podziękować wszystkim, którzy tam byli, panom i paniom, za to, że poświęcili czas, żeby przyjechać i zademonstrować, pokazać to, czym praktycznie na co dzień się zajmują. Na naszym stoisku, stanowisku były takie osoby jak Gizmo Garaż, który przyjechał ze swoim asortymentem, który możecie znaleźć na jego stronie internetowej, a link do tego znajdziecie na dole. Także był z nami MICROB WOOD, był z nami Tekmiko, był z nami Silvio, był z nami Złota Rączka, SWG Stolarnia w Garażu, byli panowie z RC System, był z nami Major Micro, nie, czekajcie, Major Minior Woodworking, <laughs> pardon, ale długa nazwa do wymówienia. I byłem ja jako Szyszka Project, który także zabrał ze sobą swoje projekty, zabrał ze sobą narzędzia, aby pokazać ludziom, że loga, herby, które wycinam, nie są wycinane na CNC, co bardzo dużo osób zadawało mi na ten temat pytania. Ja osobiście zabrałem ze sobą przykładowo nowy system qbrick Prime, gdzie ku mojemu zdziwieniu osoby także zadawały mi pytanie, jak ten system się sprawdza do transportu narzędzi, co mogłem po prostu im pokazać. Atmosfera, tak jak wspomniałem, była naprawdę rewelacyjna. Po pierwszym dniu omawialiśmy sobie ten dzień. Natomiast w drugi dzień właśnie z samego rana, co zaraz zobaczycie, została nagrana krótka relacja, ponieważ i w pierwszy, i w drugi dzień nie miałem takiej możliwości. Były plany do nakręcenia, ale było tyle pytań, tyle osób, że musiałem to przesunąć na niedzielę z samego rana. Słuchajcie, linki do moich kolegów, koleżanek znajdziecie pod tym właśnie materiałem, do którego Was odnoszę i zachęcam, żebyście zobaczyli. Może ktoś coś znajdzie specjalnie dla siebie. No i nie przedłużając, zapraszam Was do obejrzenia tej krótkiej relacji, którą dla Was przygotowałem i życzę miłego oglądania. Widzimy się w kolejnych realizacjach, w kolejnych projektach. Ja idę się dalej rozpakowywać i dalej się biorę za robienie projektów, więc widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.